Ja ci coś pokażę teraz, pa. Widzisz?
A, drzwi się tak otwierają.
No. Dobra, żeby była lepsza aerodynamika, to pootwieramy wszystko. Coś da się jeszcze zrobić? Nic się nie da zrobić. trzy, dwa, jeden, start.
No fajnie, jakby ona ruszyła w momencie, jak ja W kliknąłem. <laughs>
Ale skrzydła.
Ale nie, przegram. Bo ona się nie rozpędza w ogóle.
Ej, to jest... A ta seria I to nie jest, widzowie, seria ogólnie elektryczna? Bo to nie jest jako elektryk, to jest normalnie podpisane jako ten. Jako samochód taki zwykły spalinowy. Dziwnie to jest ogarnięte, bo to w prawdziwym życiu na sto procent, widzowie, ten samochód to jest samochód yy, elektryczny. <clears throat> Dobra.
Ty już na mecie?
No.
Ile pojechałeś?
A nie wiem nawet, dwieście czterdzieści ileś chyba miałem, no ale to